Da. Co to jest? Więzienie! Co? Co Dawid tu mówi?
Oj, Michał, przyjdź, błagam.
Michał, przyjdź. Ej, dobra, widzimy się, jak będę w Minecrafcie. A zapomniałem jeszcze powiedzieć, bo ja nie miałem nie grać, ale jak Dawid jest w więzieniu, to nie, jednak wchodzę, muszę go uwolnić stąd, no przecież nie może być w więzieniu. Ej, dobra, jestem na wiosce. Ej, to idę zobaczyć, bo to było w tym lesie. No właśnie, te ślady prowadziły do więzienia. Ej, dobra. Tylko muszę uważać, żeby tego Pennywise'a nie było. Ja mam wodę, wiadro z wodą, więc w razie co... Co? Nie, chyba mi się przewidziało. Gdzie on jest? Ej, nie ma go. Nie, nie, dobra, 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 dobra. A masz, a masz. Nie mogę trafić w niego nawet. No chodź, chodź. No właśnie. Szybko, szybko, szybko. Nie! Zepsułem całe pasy, szybko, póki... Ej, bo on zniknął gdzieś. Ej, dobra, to naprawię te pasy. O nie, lawę ma! Spali wszystko! Co to jest za półka? Co on za półki kładzie? Dobra, szybko uciekam, uciekam. Wyleję tu przed domem wodę. Tak. Ej, dobra, nie mogę iść na po Dawida, bo go nie ma. Dobra, będę musiał po cichu się... Dobra, będę musiał po cichu, żeby mnie nie znalazł tylko. Nie wiem, gdzie on jest, wodę wylałem przed domem. Dobra, muszę iść. Dobra, idę, go tam nie ma. Nie wiem, naokoło jakoś. Jak tą wodę stąd wziąć. Dobra. Dobra, lecę. Za Dawida domem. Szybko. Pum. A szybko, szybko, szybko. Nie, on tu jest! Chodź tu! Ej. Nie ma go już. Co? Ej, dobra. Ej, muszę uważać, bo ten Pennywise tu wszedł. Nie wiem, muszę uważać, bo on może wie, że ja idę. Nie wiem, bo ja go... Tu są jakieś ślady. Ej, tak, to jest to z filmu chyba. To jest to? I to... Ej, dobra. Tu jest ta klapa. <gasps> Halo? Ej, co ty tu robisz?
Halo, halo, halo. Szybko, otwórz te drzwi, otwórz.
Widziałem twój filmik na YouTubie.
Dobra, no jesteś. Dobra, zaraz pogadamy.
Szybko uciekamy.
Szybko.
On tu Widziałem, jak on do lasu tu wchodzi, jak ja po ciebie szłem.
Uciekamy. Szybko.
Uciekamy stąd.
W końcu jesteśmy razem na jednym filmie.
Szybko! Gdzie ty jesteś? Uciekamy! Ja widziałem, jak on szedł do lasu, więc on jest w tym lesie cały czas, bo on chyba wie, że ja po ciebie chcę iść i jak ja szłem po ciebie, to on do lasu akurat wchodził.
Naprawdę?
Naprawdę. Dobra, szybko wyłazimy, chodź. Schowamy się do mechanika, chodź.
Szybka akcja, dawaj do tego pokoju.
Patrz, patrz, co mam.
Tu, tu, tu.
Patrz, co mam. Weź sobie włącz mój filmik, bo jak ja wziąłem wodę, to on wtedy mogłem go bić, ale nie mogłem go.
Naprawdę?
No więc wylejmy tutaj, to on tu nie wejdzie.
Jeszcze tu.
Nie mam, muszę do domu się wrócić, to czekam. Mam kolejną wodę, jeszcze musimy tutaj dać. O nie, to jest tyle. Dobra, nie wiem, może coś to da. Dobra.
Tutaj, tu, żebyś dał.
A dobra, dobra. Ja nie mogę, się tak stresuję. Bo ten klaun, ale ten klaun jest gdzieś w lesie. Bo serio ci mówię, ja szłem, a on akurat do lasu wchodził.
Dobra.
Dobra. No i musimy tutaj na razie. Ja mam mieczyk, więc on jak wejdzie, to szybko otwieram i go biję, bo on wtedy będzie się o tak osłabi. Co ten koń? Ej, co jak ten koń jest od Pennywise'a? Patrz, jak on podgląda nas.
Ej, Michał, bo ja u tego Pennywise'a tam w środku w skrzynce był, też był miecz netherite'owy.
Co? Co było?
Miecz netherite'owy, a ja go wziąłem, to czekaj. Mam w tym drugim jakby ekwipunku, to czekaj, wyjmę go.
Ej, dobra, masz, bo w skrzynce było, bo jak ja oglądałem ciebie, to tam było, że ty patrzyłeś do skrzynki, to najpierw tego nie było, ale ten Pennywise coś otworzył tą skrzynkę, to on chyba wrzucił miecz, to ty jeszcze wyciągnąłeś ten miecz, jaki bambik on jest.
Dobra. No.
Ja nie mogę. Ej, dobra, ja teraz się cykam, bo jak nas znajdzie, to oboje nas zamknie, jak my wtedy się wydostaniemy.
No.
Więc nie wiem. Ja w ogóle dzisiaj miałem nie grać, bo i przez tego Pennywise'a, bo myślałem, że jutro sobie go pokonam, ale jednak tak łatwo nie jest i miałem dzisiaj nie grać, ale jak zobaczyłem twój filmik, to nie, jednak dołączyłem na nasz serwer. Dobra, to co, my będziemy tu siedzieć teraz?
Nie wiem.
Ja bym wolał.
Dawaj, poczekamy do rana
No.
i wtedy go ten, zwabimy do fontanny.
Okej, dobra, to czekamy. Już dzień,
O, dobra, dobra, jak jasno, dobra. Szybko, chodź, dawaj.
poczekaliśmy tutaj jednak, ale ten koń nadal tu jest, on jest jakiś podejrzany.
Dobra. Ej, gdzie ta woda? A to tu wstawiłem tą wodę. Ej, dobra, chodź, chodź. Ej, chodź do mnie do domku, ja mam złoto i diamenty, musimy zwabić tego Pennywise'a.
No.
Dobra, szybko, idziemy do mojego domku. Szybko, chodź, ja wodę wyleję. Dobra, woda, woda. Szybko. Dobra, i złoto. Dobra, mam. Idziemy. Szybko, szybko, szybko. Mam nadzieję, że nam się uda. Wody nie mogę. A dobra.
Dobra.
Dobra. Pennywise, chodź, diamenty.
Uuu, dawaj.
No, diamenty są, chodź. Złoto, złoto, chodź, chodź tutaj. Ej,
Ej, dobra.
ci też coś zaczęło lagować?
No.
Mi się kamera w ogóle sama obkręca. Co jest? Ej, coś mi się laguje.
Ej, co się dzieje?
Ci też, jak idziesz, to ci się kamera tak obkręca?
No, ale to już.
Co jest?
Ale to już. Mi to nawet jak idziesz, stoisz w miejscu, to nagle pięć kratek dalej jesteś.
Co jest? Ale laguje, widzowie. Co się dzieje? Ej, co jest? Ale mi wariuje! Co jest?
Eee,
Serwer chyba laguje. Ktoś chyba nam Co jak ten Pennywise nam serwer zlagował?
serwer laguje! Co się stało?
Nie wiem! Co tu się dzieje? Nie, dobra, ten Pennywise nam serwer zlagował cały.
Co się